No i w tym całym zamieszaniu chodzi o to, żeby wywołać taki efekt, że fakty ponad prawem, tak? Że jest pewien stan faktyczny, czyli dostaje czy dana osoba dekret, zabrania się jej wejścia do budynku, no i nie pracuje, tak? Nie wykonuje swojej służby. Koledzy i koleżanki odwołują się w tej chwili do sądów, wytaczają powództwa o ustalenie stanu faktycznego.
Ile takich osób jest?
Myślę, że w tej chwili wszyscy prokuratorzy regionalni, część prokuratorów okręgowych, część dyrektorów w prokuraturze krajowej, myślę, że kilkadziesiąt, ponad 20 osób na pewno.
Mhm.
Przy czym ja nie wiem, co się dzieje w tej chwili, tak? Bo to w tej chwili może to już być więcej. Ja zakładam, że chodzi panu prokuratorowi Bodnarowi o wymianę całej kadry kierowniczej w prokuraturze.